Witam serdecznie wszystkich Państwa. Ja nazywam się Damian Ciachorowski i to jest kolejny odcinek I'm World Mate Targi Mobilności. Dzisiejszym moim Państwa gościem jest pani Urszula Sieńczak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Z panią Urszulą będziemy rozmawiać na temat wolontariatu ASF w Anglii i w Niemczech. Proszę na chwilkę opowiedzieć o swojej organizacji, czym się zajmuje, gdzie się mieści w Polsce.
Reprezentuję Stowarzyszenie ASF w Polsce, organizację, która realizuje projekty wolontariatu międzynarodowego. Organizacja ściśle współpracuje z akcją Sühnezeichen Friedensdienste z Niemiec, która w tym obszarze wolontariatu jest aktywna już ponad 60 lat. Główna działalność tej organizacji to jest wysyłanie wolontariuszy, głównie niemieckich za granicę, ale ASF oferuje też projekty wolontariatu dla młodzieży z innych krajów, między innymi właśnie z Polski. W Polsce przyjmujemy wolontariuszy, ponieważ mamy stałe partnerstwa, przyjmujemy wolontariuszy niemieckich i ukraińskich, natomiast wolontariusze z Polski mogą wyjechać w ramach naszego programu do Anglii i do Niemiec.
Proszę mi powiedzieć, jak długo zajmują się Państwo projektami wolontariatu już?
Wspomniana przeze mnie niemiecka organizacja istnieje ponad 60 lat. Ja współpracuję z nią od ponad 20 lat. Natomiast od 2009 roku robimy to w ramach Stowarzyszenia ASF w Polsce.
Dobrze, a czy mają Państwo może jakiś taki określony kierunek działań albo ofertę dla wolontariuszy? Czy ta oferta mimo wszystko różni się ze względu na organizacje, do których Państwo wysyłają wolontariuszy?
ASF ma stałe partnerstwa w różnych krajach, w których pracuje. Są to ośrodki edukacyjne, są to organizacje prowadzące działalność społeczną, pomoc socjalną, wspierające osoby starsze, także dzieci, młodzież, osoby niepełnosprawne. Także z jednej strony stałe partnerstwa, z drugiej strony dosyć szeroki wachlarz działalności, ale też skoncentrowanie się na jakichś tematach i punktach działalności.
Kto jest Państwa grupą taką docelową, jeżeli chodzi o wolontariusze? Ile trzeba mieć lat? Czy trzeba mieć jakieś konkretne wykształcenie, znać jakiś język?
Kierujemy tę naszą ofertę dosyć szeroko. Taki podstawowy warunek to jest ukończone 18 lat, czyli jest to oferta dla osób pełnoletnich. Czyli zwykle to są osoby, które skończyły szkołę średnią. Właściwie tej górnej granicy nie ma, takiej stworzonej przez organizację, niemniej jednak, jak wiemy, programy finansujące takie granice stawiają i dlatego w większości przypadków są to osoby do 30 roku życia.
To trzeba mieć jakieś konkretne wykształcenie, czy znać język, jadąc na taki wolontariat?
To jest tak, że właściwie nie mamy takich konkretnych bardzo oczekiwań, ponieważ nie są to praktyki, nie jest to jakaś ścisła specjalizacja.
Mhm.
Niemniej jednak osoby, które decydują się na pracę na wolontariat w konkretnych projektach, są zachęcone do tego, żeby spróbowały taki profil, takie organizacje wcześniej poznać. To znaczy może odbyć krótką praktykę, zobaczyć, nad czym taka działalność polega. Staramy się, żeby nie wysyłać osób tak zupełnie nie mających orientacji, żeby to nie była taka konfrontacja rzeczywiście z czymś zupełnie do końca nowym i takim wyrzuceniem na głęboką wodę, ale głównie oczekujemy zainteresowania tego, że ktoś gdzieś w nowym miejscu chce zaistnieć, chce podzielić się tym, co umie, swoim zaangażowaniem, motywacją. Jeżeli chodzi o język, ja myślę, że to też trochę jest po stronie wolontariuszy. Mamy takie doświadczenie, że rzadko decydują się osoby, ponieważ mówimy tu o takich krajach jak Anglia, to jest mało prawdopodobne, żeby wjechał ktoś, kto nie miał choćby minimalnego kontaktu z tym językiem, także zwykle jakaś znajomość tego języka jest. W Niemczech jest to już różnie, ale dobrze, jeżeli wolontariusze znają chociaż podstawy języka, ale to też bardzo zależy od projektu. W takich miejscach, gdzie pracuje się bezpośrednio z ludźmi, wystarczy taka komunikatywność i chęć uczenia się języka. Natomiast jeżeli to jest praca biurowa, czasem to jest gdzieś przy telefonie, w takich kontaktach oficjalnych, to jest ciężko trochę bez języka, więc powiedziałabym, że bardzo to zależy od projektu. Natomiast generalnie najważniejsza jest wola uczenia się języka.
Jak długie to są projekty? Na jak długo można wyjechać jako wolontariusz?
Jest to różnie w różnych organizacjach, natomiast u nas sprawdził się taki model roczny. Wolontariusze wyjeżdżają na początku września i kończą wolontariat w sierpniu następnego roku. Jest to takie praktyczne ze względu na rytm roku szkolnego, akademickiego i to nam się sprawdziło. I też ten czas trwania. Rok to jest taki czas, że można poznać organizację, dużo się nauczyć i w pewnym momencie zacząć już dawać i dzielić się z innymi.
W takim razie, jak wygląda rekrutacja do programu? Czy są jakieś określone terminy, jakieś określone procedury, które musi wolontariusz przejść?
Ponieważ jest to wolontariat roczny, dłuższy, trzeba go <clears throat> dobrze przygotować. Najlepiej, tak jak mówiłam, mamy, o tyle jest łatwiej, że mamy ten start zawsze na początku września. Najlepiej zainteresować się tak rok wcześniej, ewentualnie na początku roku kalendarzowego, żeby móc wyjechać we wrześniu.
I jak wygląda ten proces rekrutacji? Co nasz wolontariusz musi spełnić?
Na naszej stronie internetowej Stowarzyszenia ASF w Polsce mamy formularz aplikacyjny i ten formularz wolontariusze przesyłają na adres stowarzyszenia. I to są właściwie takie, powiedziałabym, klasyczne informacje, to znaczy CV i potem różne informacje na temat osoby zgłaszającej się do wolontariatu, jej stosunek do tego, co organizacja oferuje, jakie oczekiwania ma osoba zgłaszająca się. Czyli chodzi o to, żebyśmy trochę poznali lepiej osobę, która wolontariatem się interesuje i na podstawie tych aplikacji my je czytamy i potem zapraszamy wolontariuszy na spotkanie takie poznawcze, kwalifikacyjne, informacyjne.
Czy wolontariusze muszą coś płacić, żeby wziąć udział w Państwa projektach? Czy wszystkie koszty związane z nim, z pobytem tam są finansowane przez organizację?
Koszty wolontariatu są finansowane przez organizacje z różnych środków, to są środki unijne, środki pozyskiwane od organizacji, fundacji, prywatnych sponsorów. Także i dotyczy to zarówno kosztów funkcjonowania w projekcie, jak też kosztów dojazdu, kosztów ubezpieczenia, czyli takich kosztów, które wiążą się z pobytem za granicą. Natomiast ze względu na to, że ASF utrzymuje się z dotacji, które nie wystarczają do końca na tę działalność. Dlatego zachęca się wolontariuszy do tego, żeby pozyskiwali sponsorów na rzecz organizacji, żeby informowali. Właściwie bardziej nawet chodzi o to, żeby w Niemczech jest to dosyć popularne, że wolontariusze, którzy wyjeżdżają za granicę, proszeni są o to, żeby zebrali taką grupę osób, do której będą wysyłane informacje na temat wolontariatu, z którą będą w kontakcie w trakcie projektu wolontariatu i ma to taką funkcję informacyjną, przekazywania informacji na temat tego, co organizacja robi, a jednocześnie, żeby te osoby były gotowe wspierać też projekty i to mogą być naprawdę niewielkie sumy, natomiast świadczące o tym, że popiera się wolontariat, ale jest to wkład dobrowolny i właściwie zachęcenie do takiej ofiarności ogólnej na rzecz wolontariatu. Natomiast bezpośrednie koszty wolontariatu, wszystkie koszty są pokryte w ramach dotacji.
Jak dużo wolontariuszy rocznie Państwo wysyłają?
Te liczby trochę się zmniejszyły w związku z tym, że przybyło organizacji, przybyło programu wolontariatu. Na początku tego wieku, ponieważ do Anglii, do Niemiec wysyłamy mniej więcej od roku 2000, to było kilkanaście osób. Teraz to jest tak pomiędzy 5-10 osób, ale ostatnio to bliżej 5 gdzieś po środku, ponieważ jak mówiłam, jest dosyć już duża konkurencja na tym rynku wolontariatu.
A jak wygląda taki przykładowy wolontariat, czy to w Niemczech, czy w Anglii?
On oczywiście różni się w zależności od projektu, niemniej jednak jest coś takiego jak typowy przebieg i to jest zwykle tydzień roboczy składający się z 5 dni i dzień roboczy, w którym wolontariusze pracują 7 do 8 godzin. To niekoniecznie musi być 40 godzin w ciągu tygodnia, zwykle jest trochę mniej, dlatego że wolontariusz ma też czas w trakcie trwania projektu, nie tylko na taką bezpośrednią pracę w organizacji, ale też na własny rozwój, naukę języka. To również jest częścią projektu wolontariatu, ale taki najbardziej typowy to jest od poniedziałku do piątku i powiedzmy około 7 godzin dziennie.
Czy w jakiś szczególny sposób Państwo przygotowują wolontariuszy, zanim wyjadą na taki roczny wolontariat?
Tak. ASF ma dosyć szeroki program, taki wspierający, towarzyszący. Wszyscy wolontariusze, którzy wyjeżdżają na rok, spotykają się na początku, zanim wyjadą. Ja mówię wszyscy, ponieważ zwykle grupę wysyłamy, ci wolontariusze pracują w różnych projektach, niemniej jednak jest to więcej osób. I ci wolontariusze mają na początku seminarium przygotowawcze i w trakcie wolontariatu jest to jeszcze kilka seminariów pośrednich, a także seminarium końcowe. I na tych seminariach wolontariusze rozmawiają z innymi, wymieniają się doświadczeniami, omawiane są różne rzeczy, problemy, to wszystko, co dzieje się w ciągu tego roku wolontariatu. I wolontariusze mają też w każdym kraju, ponieważ ASF, jak powiedziałam, to jest organizacja z większym doświadczeniem, dłuższą tradycją, to jest też taka w różnych krajach i w tych różnych krajach mamy też swoich koordynatorów, do których wolontariusze mogą się zwracać. Czyli i program taki towarzysząco wspierający, i też dodatkowe osoby do wsparcia.
Jak wygląda praca z wolontariuszem na miejscu? Czy on ma jakiś, czy jest przydzielany do jakiegoś zespołu, do takiego szerszego zespołu międzynarodowego?
To jest tak, że wolontariat w różnych krajach oczywiście ma różną tradycję, niemniej jednak w Polsce czy dla organizacji polskich dzięki głównie programom unijnym ten program już ma taką strukturę, powiedziałabym, mocną, to są już takie sprawdzone sposoby działania. Także wolontariusz tak trafia do grupy, na pewno ma osobę do bezpośredniego kontaktu, ma też kogoś, kto wyznacza mu zadania. To jest struktura, która pozwala mu z jednej strony na taką efektywną pracę w projekcie, ale jednocześnie prowadzenie i opiekę w czasie całego wolontariatu. Na pewno wolontariusz nie może być pozostawiony samemu sobie.
Tutaj przeglądając Państwa stronę internetową, udało mi się też znaleźć coś takiego jak obozy letnie.
Tak.
Czy to jest również jakieś takie działanie, gdzie Państwo wysyłają wolontariuszy, czy raczej to jest skoncentrowane w Polsce?
To jest program, który koordynuje główna organizacja w Berlinie, ale mogą się zgłaszać osoby właściwie z każdego kraju. Te projekty odbywają się w różnych krajach, są to takie spotkania międzynarodowe, ale grupowe, to znaczy kilkanaście osób spotyka się w jakimś miejscu. Są to ważne miejsca historyczne, czy też na przykład miejsca pamięci, ale też inne miejsca, które w których mogą być prowadzone ciekawe zajęcia, ciekawe spotkania. I na tych obozach, na takich spotkaniach w ciągu 2 tygodni mniej więcej wykonywane są jakieś prace praktyczne, ale też dyskusje, zajęcia integracyjne. Także w różnych krajach i z różnymi uczestnikami, ale to są już projekty grupowe, krótkoterminowe.
Okej, czy to jest też tak, że zanim zaangażuję się albo zdecyduję się na długoterminowy wolontariat, mogę wziąć udział i, nie wiem, przetestować się w tych obozach letnich?
Jak najbardziej. Ja myślę, że można gdzieś trochę poczuć, na czym polegają. My wolontariuszom też mówimy, czy kandydatom, że dobrze jest mieć jakieś, to nie musi być specjalistyczne doświadczenie, wracając trochę do poprzednich pytań, ale na pewno chęć taka spotykania się z innymi, chęć wyjechania gdzieś. Także takie obozy, takie spotkania jak najbardziej są wskazane. Czy też jeżeli wolontariusze czy kandydaci na wolontariuszy chcieliby zobaczyć, jak wygląda praca aktualnych wolontariuszy, już tych długoterminowych, to też taka możliwość jest. My możemy zaprosić na seminaria, które mamy w Polsce dla wolontariuszy zagranicznych. I też można poczuć lepiej wtedy, na czym polega projekt wolontariatu. Także jeżeli ktoś chciałby coś zrobić, a jeszcze nie jest pewien, czy to na tak długo, czy to dla niego, to są możliwości, są sposoby na to, żeby trochę bardziej się zaznajomić z tym, na czym wolontariat polega.
A jakie są Państwa plany na najbliższe miesiące, jeżeli chodzi o właśnie wolontariat międzynarodowy? No wiadomo, teraz sytuacja pandemii wszystko uziemiła. Niemniej jednak Państwo zaczynają rekrutację, wysyłanie wolontariuszy od września. To znaczy, że planują Państwo w tym roku wysłać kogoś, czy mimo wszystko będą Państwo czekać do 2021 roku?
Wygląda to tak i myślę, że inne organizacje chyba zachowują się podobnie, bo nie da się inaczej, że jest takie planowanie trochę wariantowe, alternatywne, to znaczy z jednej strony, ponieważ te projekty wolontariatu są dosyć długie, rok to jest dużo czasu, także musimy odpowiednio wcześniej zaplanować. Dlatego planujemy, ponieważ zgłosiły się osoby chętne do wyjazdu od września, z tym, że wolontariusze wiedzą, organizacje, które mają przyjąć wolontariuszy, wiedzą, że To jest tak, że my planujemy, mam nadzieję, że te projekty dojdą do skutku, ale nie mamy pewności, nie mamy gwarancji, że tak rzeczywiście będzie. I dlatego wolontariusze muszą też mieć jakieś alternatywne plany i pomysły. Gdyby się okazało, że nie da się wyjechać, może być tak, liczymy się z tym, że wyjazd będzie późniejszy i też widać, że są takie obszary bardziej i mniej bezpieczne, bo jeżeli ktoś będzie czy miał pracować w biurze, no to to wydaje się, że jest dosyć bezpieczne. Jeżeli ktoś miał pracować bezpośrednio z dziećmi, ze starszymi osobami, to może coś będzie możliwe, może coś będzie ograniczone. Niektóre projekty już zrobiły, organizacje goszczące już zrobiły roczną przerwę, powiedziały, że muszą poczekać. Dlatego jest to ciągle jeszcze dosyć otwarte, ale jednocześnie planujemy, mając nadzieję, że coś do skutku dojdzie, oczywiście z zachowaniem wszelkich środków ostrożności. Będziemy działać też i zachowywać się w zależności od tego, co powiedzą władze w różnych krajach.
Czy na przestrzeni tych wszystkich lat jest Pani w stanie dać mi, powiedzmy, takie przykłady takich wolontariatów, które jakoś szczególnie Pani zapamiętała?
Ja myślę, że pamięta się te z początku, ponieważ 20 lat temu, czyli to jest tyle czasu, tyle lat, ile mają teraz, nie wiem czy w większości, ale mniej więcej ci, którzy chcą wyjechać na projekty wolontariatu. I wtedy to było rzeczywiście coś nowego. Rok taki rzeczywiście w nieznanym nowym miejscu. Także nie było wiele osób chętnych. To był jeszcze, chociaż jak teraz pomyślę, co się dzieje, nie mówię tylko o pandemii, ale 20 lat temu dla wolontariuszy wyjeżdżających do Anglii załatwialiśmy wizy. I teraz w związku z Brexitem można trochę pomyśleć, że jakbyśmy znaleźli się w podobnym punkcie, to znaczy może wiz nie będzie, ale trochę sytuacja znowu zrobiła się inna niż była w ostatnich latach. Co jeszcze? Nie wiem, czy tak konkretnie pamiętam, to znaczy może oczywiście pamiętam konkretne osoby i projekty. Ja może powiem tak, no, jeżeli patrzę na te lata i wysłanych ponad 100 osób, sto kilkadziesiąt do Anglii, do Niemiec, To większość z nich rzeczywiście, i to taka naprawdę przytłaczająca większość, powiedziałabym, uznała, ponieważ wolontariusze przysyłają nam potem sprawozdania, kontaktują się, że to był rzeczywiście niesamowity rok w ich życiu, który bardzo im pomógł, bardzo wiele zmienił. Nie zawsze było łatwo, miło, zdarzały się problemy, ale nie pamiętam chyba żadnego takiego przypadku, żeby ktoś powiedział, że to było beznadziejne doświadczenie i że niczego dobrego nie dało się wtedy osiągnąć. Także zapraszam.
A czy sami wolontariusze na przestrzeni tych lat zmieniają się, jeżeli chodzi powiedzmy o podejście, o ciekawość, o zaangażowanie?
Ja myślę, że ciekawość to może jest coś takiego, co może bardziej stałe jest, natomiast widać, jak bardzo zmienił się świat. I wolontariusze, idzie ten wolontariat w takim kierunku, że wolontariusze są bardziej świadomi tego, że chcą się czegoś nauczyć, chcą się rozwijać. To myślę nie jest złe, bo to też chodzi o to, żeby właśnie takie rzeczy były możliwe. Natomiast wydaje mi się, że jeszcze ten wcześniejszy wolontariat 20 lat temu czy kilkanaście lat temu, to było takie bardziej pionierskie może, takie odkrywanie nieznanych terenów, taka przygoda rzeczywiście niesamowita. Także może jakaś różnica jest, ale to jest tak, jak świat się zmienia, to myślę, że to jest tak też w przypadku wolontariatu.
No dobrze, a w takim razie tutaj będąc na Państwa stronie udało mi się też znaleźć historię wolontariuszy, którzy powrócili z takiego wolontariatu i właśnie opowiadają swoje historie. Czy w jakiś sposób utrzymują oni kontakt z Państwem po tych latach, jak kiedyś z Państwem wyjechali, czy Państwo gościli, bo Państwo też goszczą u siebie wolontariuszy w organizacji. Czy właśnie jest jakiś taki kontakt z tymi osobami, że jednak pamiętają, raz na 3 lata napiszą, nie wiem, życzenia jakieś, <laughs> czy coś takiego?
My staramy się zachować kontakt, mówię ze strony organizacji, zawsze, żeby gdzieś ci wolontariusze jeszcze u nas byli i pojawiali się i takie możliwości dajemy. Nasze stowarzyszenie, ponieważ wcześniej działaliśmy jako oddział ASF w Niemczech, natomiast jak mówiłam, od 2009 roku działamy jako stowarzyszenie i to stowarzyszenie zostało założone przez dawnych wolontariuszy, więc ci wolontariusze są obecni. Oczywiście to zawsze jest jakaś część, czy też w różnych okresach. Czasem ktoś potrzebuje trochę czasu po wolontariacie, potem przypomina sobie i wraca do organizacji. I dotyczy to zarówno tych, którzy wyjechali, jak też tych, których przyjmujemy w Polsce. W Polsce, jak mówiłam, przyjmujemy wolontariuszy z Niemiec, z Ukrainy i jak wiemy wszyscy, bardzo dużo osób z Ukrainy w ostatnich latach zostało w Polsce. Także tu siłą rzeczy mamy większy kontakt z nimi, ponieważ duża część została. Także staram się taki kontakt utrzymać, przynajmniej z częścią.
Bardzo serdecznie Pani dziękuję w takim razie za dzisiejsze nasze spotkanie. Ja zachęcam wszystkich Państwa do śledzenia ofert i do przejrzenia tego, co rzeczywiście Stowarzyszenie ASF ma do zaoferowania wolontariuszom. Poniżej tego filmiku w opisie będzie znajdował się link bezpośredni do strony, więc zachęcam do korzystania. Mi było niezwykle miło Panią dzisiaj gościć. Dziękuję bardzo, że przyjęli Państwo nasze zaproszenie do wzięcia udziału w projekcie. Moim i Państwa gościem była pani Urszula Sieńczak, która właśnie zaprezentowała nam wolontariat ASF-u w Wielkiej Brytanii i w Niemczech. Dziękuję serdecznie za nasze spotkanie.
Bardzo dziękuję i zapraszam do udziału.
To byłoby na tyle, jeżeli chodzi powiedzmy o dzisiejsze możliwości wolontariatu, ale to nie jest wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Dlatego z miłą chęcią zapraszam Was na kolejne nasze dzisiejsze spotkania, jak i również do śledzenia innych relacji, które już do tej pory się odbyły na naszym YouTubie, gdzie możecie wrócić do wszystkich historii, na które nie zdążyliście podczas live'ów. Dlatego zachęcam do zapoznawania się i do zobaczenia.